Księga Mosjasza, rozdział 10. Śmierć króla Lamana. Lamanici byli dzikim i okrutnym ludem, wychowanym w nienawiści do Nefitów. Zenif i jego lud wypierają Lamanitów ze swego kraju. I ponownie zaczęliśmy umacniać królestwo i żyć w pokoju w naszym kraju i zarządziłem, aby przygotowano wszelkiego rodzaju broń wojenną, abym miał broń dla mojego ludu na czas, gdy Lamanici powróciliby z nimi walczyć. I rozstawiłem straż wokół kraju, aby Lamanici znowu na nas niespodziewanie nie napadli i nie zniszczyli nas. W ten sposób strzegłem mego ludu i stąd zwierząt chroniłem ich przed wpadnięciem w ręce wrogów. I stad zwierząt i chroniłem ich przed wpadnięciem w ręce wrogów. I stało się, że zajmowaliśmy kraj naszych ojców przez wiele lat, nawet przez 22 lata. I nakazałem, aby mężczyźni uprawiali wszelkie zboża i owoce. I nakazałem, aby kobiety były pracowite, aby przędły i sporządzały najróżniejsze cienkie płótna i sukna, abyśmy mogli okryć naszą nagość. I tak powodziło nam się dobrze w kraju i mieliśmy nieprzerwany pokój przez 22 lata. I stało się, że król Laman umarł, a jego syn zaczął po nim panować. I zaczął on podburzać swój lud do ataku na moich. Zaczęli się więc przygotowywać do wojny i walczyć z moimi. I rozesłałem swoich wywiadowców wokół kraju Shemlon, aby dowiedzieć się o ich przygotowaniach dla zabezpieczenia się przed nimi, aby nie napadli niespodziewanie na moich i nie zniszczyli ich. I stało się, że napadli oni ze swymi licznymi zastępami na północną część kraju Shilom, będąc uzbrojeni w łuki, strzały, miecze, bułaty, proce i kamienie. Ich głowy były ogolone i nosili tylko skórzaną przepaskę wokół bioder. I zarządziłem, aby kobiety i dzieci z mego ludu ukryły się w puszczy i aby wszyscy starsi i także młodzi mężczyźni zdolni do władania bronią zebrali się do walki przeciwko Lamanitom. I ustawiłem ich w szeregach, każdego według jego wieku. I stało się, że przystąpiliśmy do bitwy z Lamanitami. I nawet ja w moim podeszłym wieku wziąłem udział w bitwie z nimi.
I przystąpiliśmy do bitwy z mocą Pana. Lamanici natomiast nie wiedzieli nic o Panu, ani o mocy Pana, polegali więc na swej własnej sile. Jednak byli silni jak na ludzi i byli dzikim, okrutnym i żądnym rozlewu krwi ludem, wierzącym w tradycje swych ojców. Wierzyli więc, że zostali wypędzeni z Jerozolimy z powodu niegodziwości swych ojców i że bracia ich ojców traktowali ich niesprawiedliwie na pustyni i gdy płynęli przez morze. A także w kraju ich pierwszego dziedzictwa, gdy przebyli morze, a wszystko to stało się, ponieważ Nefaj był najbardziej od nich wierny w przestrzeganiu przykazań Pana. I Pan był mu łaskawy, słyszał go, gdy się modlił i wysłuchał jego modlitw. I Nefaj stał się ich przywódcą w wędrówce przez puszczę. I jego bracia byli rozgniewani na niego, bo nie rozumieli spraw Pana. I gdy byli na morzu, byli rozgniewani na niego, znieczuliwszy swe serca przeciwko Panu. I byli na niego rozgniewani, gdy przybyli do ziemi obiecanej, mówiąc, że wydarł im panowanie i starali się go zabić. I byli na niego jeszcze rozgniewani, ponieważ uszedł w puszczę, jak mu Pan nakazał. I wziął z sobą kroniki wyryte na mosiężnych płytach. Mówili więc, że ich obrabował. Tak nauczali swe dzieci, aby ich nienawidziły, mordowały, ograbiały, rabowały ich mienie i czyniły wszystko, aby ich zniszczyć. Dlatego Lamanici żywią odwieczną nienawiść do Nefitów. Dlatego też król Laman poprzez swój spryt, podstęp i łudzące obietnice oszukał mnie, że sprowadziłem moich ludzi do tego kraju i uczynił to, aby ich zniszczyć. Już tyle lat cierpimy w tym kraju. I ja, Zenif, powiedziawszy moim te słowa o Lamanitach, zachęcałem ich, aby walczyli ze wszystkich sił, pokładając ufność w Panu. Walczyliśmy więc z Lamanitami twarzą w twarz. Ponownie wyparliśmy ich z naszego kraju i zabiliśmy im wielu. Tak wielu, że nawet ich nie zaliczyliśmy. I stało się, że powróciliśmy do naszego kraju i mój lud znowu zaczął hodować zwierzęta i uprawiać rolę. I teraz, będąc stary, przekazałem królestwo jednemu z moich synów. Nie piszę więc więcej i niech Pan błogosławi mojemu ludowi. Amen.
Jeżeli lubicie, proszę zaskrybujcie i powiedzcie mi, czy lubicie tę historię, czy nie. Dzięki.